Star Wars History. Tu, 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 tu. Historia Boby Fetta.
Dobra, małe gnojki, opowiem wam moją historię, bo wyglądacie, jakbyście nie jedli zdrowego jedzenia przez rok. A więc tak, kiedyś, jak byłem jeszcze młody, pracowałem dla długiej i grubej żaby. Ale taki jeden gnojek, Han Solo, zepchnął mnie do jakiegoś potwora. W brzuchu potwora byłem z jakieś kilka lat, ale przynajmniej poznałem mojego przyjaciela, Zbysia. Niestety już Zbysiu nie zipiał i dlatego wziąłem od niego hełm, zjadłem go i wyskoczyłem. Wyskoczyłem jak rakieta w kosmos. Ale zleciałem na szpitalę. Ale potem jakieś jaby szramy wzięły moją zbroję. A potem znalazły mnie tuszki. Wzięły mnie do niewoli z jakimś Zbysiem, te cholerne dyktatory. Potem nauczyłem ich jeździć na śmigaczach, ale Zbysiu już zdechł. Trudno. Ale tuszki ginęły. Pff. Potem znalazłem jakąś Fennec Skrzat. Dorobiłem jej robotyczne uda. I była moją wspólniczką. No, to co, kogo zabijamy dziś? Potem spotkaliśmy gnojka z jakąś małą żabą i moją zbroją. Ty oddawaj moją zbroję! Aaaa! Ale on był za bardzo zajęty, bo ktoś mu ukradł właśnie żabę. Piu. Więc wszedłem do jego statku, jak gdyby nigdy nic, i wziąłem zbroję. Jest piękna. A z tego jego stateczku wyszedłem już jako Boby Fett. Du, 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 du. No wiecie, błagał mnie o pomoc, to ja stwierdziłem. No dobra, zbroję mi oddałeś, to i tobie pomogę, lamusie. Potem błagaliśmy jakąś Bo-Katan Shrię o pomoc, a ja miałem to głęboko gdzieś. Potem musieliśmy wejść na statek jakiegoś gówniaka, który porwał temu drugiemu szaremu żabę. I go zaciupać. A! Potem jeszcze pojawił się Luke Skywalker, ale jeszcze było oczywiście gadu gadu, płacze płacze, wzruszające szczęki. A ja miałem to wszystko gdzieś, więc sobie polazłem. I zabiłem kuzyna żaby. Pfuh. Jestem teraz królem Tatooine. Ha, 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 ha. Au. A co z Fenek? A mam to gdzieś. Fenek tam gdzieś się buja z innymi tak dalej. Dobra, koniec historii.
Tata, tata, tata.